Szczęść Boże księdzu.
Szczęść Boże.
Witamy serdecznie na wywiadzie z księdzem Ryszardem Halwą. Ksiądz jest redaktorem naczelnym portalu prawy kropka p l i miesięcznika Moja Rodzina. Chcielibyśmy omówić kilka spraw bieżących, tak? Które, które ksiądz mógłby poruszyć, uwypuklić. Tych spraw jest sporo, więc takie najbardziej bieżące to chyba wybory do Parlamentu Europejskiego obecnie, które się zbliżają.
Które zbliżają się już.
Tak, za dwa tygodnie w niedzielę mamy wybory. Jakby ksiądz skomentował tę, tą sytuację obecnie?
No, jak widzimy, badania wykazują, że, że na pierwszym miejscu jest Prawo i Sprawiedliwość, na drugim koalicja. Tam też jakiś tam procent ma Wiosna Biedronia, która teraz się pogrąża troszeczkę. No i tyle. Chcę powiedzieć, że była próba startowania do Parlamentu Europejskiego przez Prawdziwa Europa, Europa Christi, gdzie pan Piotrowski, który ma felietony, między innymi w Radio Maryja, telewizji Trwam, jest eurodeputowanym w Parlamencie Europejskim, był szefem tego. Były trzy podmioty, między innymi Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin, gdzie pan Bogusław Rogalski jest szefem tego, i Prawica Rzeczpospolitej, gdzie Krzysztof Kawęcki jest również szefem. I od nas pani prezes kandydowała tutaj z Warszawy, reprezentowała Fundację Obrony Życia, gdzie też angażuje się. I można powiedzieć, że, że jestem zaszokowany, bo różne były ostatnio też w mediach pojawiały się rzeczy, że, że porażka i rzeczywiście porażka, ale była szansa, żeby, żeby uzbierać w siedmiu okręgach podpisy, tym bardziej, że chyba w pięciu to było uzbierane, na przykład w Białymstoku siedemnaście tysięcy uzbierano podpisów, wysłali do, do Lublina i nie zarejestrowano tego.
No właśnie, dla, jak, co się stało? Dlaczego, dlaczego te komitety zostały niezarejestrowane?
No nie wiem, nie wiem jaka była strategia, czy może dlatego, żeby uwalić ten podmiot, może był niebezpieczny dla, dla jakiejś tam konkurencji.
Mhm. Mhm. A były...
Dziwię się, dlaczego nie zarejestrowano, bo na przykład pan Bogusław Rogalski zdecydował się i tam ktoś miał pełnomocnictwo.
Mhm.
Jako pierwszy, pierwsi zarejestrowali W Małopolsce. No i później też wiemy, pan eurodeputowany profesor Piotrowski w Lublinie.
Mhm. Mhm. Mhm.
A dziwię się, dlaczego na przykład na Mazowszu ze, ze, zebrano podpisy, no w kilku miejscach, więc tak jak wspomniałem, Podlasie i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Dziwię się, dlaczego nie zarejestrowano. Chyba jakiś był cel ukryty, bo była szansa, żeby w siedmiu miejscach e, zarejestrować.
Mhm.
E, mówiono o, o Marku Jurku rzeczywiście, e, że zdezerterował, bo przeszedł do, do Kukiza i dziwię się on, który taki ikoną był obrony życia.
Kukiza. Mhm.
Wiemy, że Kukiz i tam no, no nie jest za pełną obroną życia.
Mhm.
I, a zresztą nie, nie, nie dano też podpisów chociażby z Łodzi, ale też e, ponieważ jak gdyby z inicjatywy ojca dyrektora Rydzyka chyba to było e, założenie Prawdziwa Europa, Europa Christi, a nie było reklamowane w Radio Maryja.
Mhm. Mhm.
Przecież powinny być wywiady. Chyba raz e, słyszałem, jak pan profesor Piotrowski mówił o tym, że można wysyłać podpisy do Lublina i nie wiem, dlaczego to było uwalone.
Mhm.
A więc nie tylko Marek Jurek, ale również to środowisko toruńskie.
Mhm. Mhm.
Pan Piotrowski też nie zaangażował się dobrze w to, a więc pozostała formacja bardzo dobra pana Bogusława Rogalskiego, Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin, pod czym podpisuje się obydwoma rękoma.
Mhm. Mhm.
Oni są związani z panem Tomaszewskim, z Związkiem Polaków na, na Litwie, gdzie pan Tomaszewski otrzymał ostatnio dobry wynik w ostatnią niedzielę do wyborów prezydenckich, bo w Wilnie i w rejonie wileńskim najwięcej zyskał głosów.
Mhm.
Oczywiście w, całe, w całej Litwie sześć procent, no ale wiemy, że Litwini nie są życzliwi Polakom, ale cieszy się dobrym poparciem i tam zrodziła się myśl, żeby zarejestrować partię polityczną Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin i mam nadzieję, że ta formacja będzie startować do Parlamentu Polskiego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Już nikt nie, nie, nie powinien przeszkadzać w tym zbieraniu podpisów i tak dalej, bo jest to dobra formacja.
Mhm.
Kontaktowali się z kardynałem Sarachem. E, powiedział, opierajcie na czterech filarach. Pierwsze obrona życia, e, drugie obrona małżeństwa, trzecie walki z gender i czwarte ochrona przed islamem, bo islam zalewa Europę.
Mhm. Mhm. Jeżeli chodzi o Litwę, ja pamiętam z moich wyjazdów edukacyjnych w ramach projektów różnych na Litwę, że bardzo mocno Polacy stoją właśnie w, zwłaszcza w regionie Wilna i w powiecie solecznikowskim. Tam jest podobno nawet chyba z dziewięćdziesiąt procent Polaków mieszkających, którzy tam zostali jakby po, po wojnie, prawda, po podziale Polski.
Tak. Zgoda. Tak, no trzeba powiedzieć, że tam Związek Polaków na Litwie dzięki zaangażowaniu pana eurodeputowanego Mirosława Tomaszewskiego ma wielkie powodzenie, liczą się w Sejmie z nimi, mają oś, ośmiu posłów w Sejmie, wicemerem Wilna jest Polka, merem rejonu wileńskiego też Polka.
Mhm. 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 Mhm.
Są to ludzie, którzy pięknie działają. Ostatnio byłem na marszu, który szedł od katedry do pod Ostrą Bramę.
Mhm. Mhm.
Modliliśmy się za patriotyzm, za Polaków.
Mhm. Mhm.
I nikt nie jest w stanie ich rozbić, tak jak rozbito Polaków na Białorusi, na Ukrainie, a tam nie, bo są niezależni finansowo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na przykład e, wiem, że, że tutaj obecnie rządzący finansują e, Radio Wilia Okińczyca, który jest K G B-owcem, a, a Związek Polaków na Litwie radzi sobie finansowo, chociaż mają skromne warunki, skromne radio.
Mhm. Mhm.
To jest e, działalność taka piękna, społeczna.
Mhm.
Dlatego wierzę, że e, też znów pan e, Tomaszewski wejdzie do Parlamentu Europejskiego, będzie wspierał nasze działania tutaj polskie, nasz, nasz portal prawy kropka p l, bo też jesteśmy niezależni e, i, i wierzę, że, że uda się wejść do Parlamentu Polskiego Zjednoczeniu Chrześcijańskich Rodzin, bo jest to bardzo dobra formacja.
Mhm. Mam takie pytanie. Te takie niesnaski, prawda, wrogość między Polakami a Ukraińcami, między Polakami a Białorusinami, może teraz troszeczkę mniej, a Polakami a Litwinami, prawda? Podczas dzielenia Polski przy zaborach, prawda, Austriacy, Rosjanie i Niemcy skutecznie skłócali nasze narody. Polaków z Ukraińcami, Polaków z Litwinami. To już Stalin dopełnił dzieła, prawda?
No więcej powiem, przecież Litwini wymordowali sto tysięcy Polaków.
Mhm. No tak. Też, też byli, też byli w S S, prawda?
Niestety to jest taka historia. A teraz, teraz co Litwa znaczy? No to ma około dwóch milionów ludzi, tyle co Warszawa, a Polacy są, no powiedzmy, jako działający na kresach, bo oni są tam, od lat byli.
Mhm. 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 Mhm.
Gdyby, gdyby Litwini byli przyjaźni dla nas, więcej by znaczyli. No ale co zrobić?
Mhm. A jak ksiądz widzi możliwości te takie odnowienia coraz lepszych relacji?
Nie no, są relacje, zresztą tak jak wspomniałem, tam e, powiedzmy w parlamencie litewskim jest ośmiu posłów Polaków e, i też e, mają e, współpracę z, Litwina, z Litwinami, wielu posłów też ich szanuje.
Mhm.
E, także mam nadzieję, że to będzie odradzać, tym bardziej, że tam biznesy Polska robi, jeśli chodzi o e, powiedzmy e, Orlen, tam wielkie biznesy robi bardzo dobrze.
Mhm. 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 Mhm.
Litwini są z tego zadowoleni i Polacy, jeśli chodzi o mierze, mierzejki, Możejki, tak, tak.
Mhm. Możejki, może tak. Mhm. E, okej, a mm, No teraz taka sytuacja, może zróbmy najpierw ten film Ostatni Braci Sekielskich,
No,
dotyczący pedofilii w Kościele, tylko nie mów nikomu. I teraz właśnie, czy to jest film o pedofilii w Kościele, czy może wypadałoby, ponieważ ja osobiście odbieram ten dokument jako dosyć dużą nierzetelność dziennikarską, no bo sam tytuł jest taki podchwytliwy, ale tak naprawdę w tytule, czy zanim ten dokument się ukazał, no to nie znaliśmy prawdy. Dopiero internauci, dopiero ludzie, którzy szperają, chcą poznać prawdę, wygrzebali, prawda, że wszyscy księża w tym dokumencie byli zarejestrowanymi pracownikami Służby Bezpieczeństwa, tajnymi współpracownikami, właśnie.
no więc współpracowali, no i tyle, i, i o czym mowa, i, i, i tutaj jest składanie na cały Kościół. Ja uważam, że dobrze, że teraz e, Prawo i Sprawiedliwość e, chce zaostrzyć kary do trzydziestu lat.
La, tak. Mhm.
E, kary, jasne, wszystko jedno, czy to ksiądz, czy dziennikarz, czy e, wychowawca, to powinny być straszne kary, bo to jest taki dramat, jaki, e, jakiego doświadcza dziecko, to nie ma o czym mówić, ale nie można e, skupiać się tylko na Kościele, ale to jest walka ideologiczna, bo wiemy, że tak rozłożono Kościół w Irlandii, w Ameryce też powiedzmy Kościół ma zwracać odpowiedzialność zbiorowa.
Mhm. Mhm. Tak. Dla dzieci, tak, rodzin. Mhm. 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 Mhm.
Nie powinno być odpowiedzialności zbiorowej.
Mhm.
Jak jakiś ksiądz zawali, to on powinien iść do kryminału i koniec, i tyle, trzydzieści lat więzienia. Ale dlaczego, dlaczego usprawiedliwiano Polańskiego,
Mhm.
który też pedofilem był?
Mhm.
Wszyscy usprawiedliwiali ci, którzy teraz atakują Kościół.
Mhm. Mhm.
Czy teraz wyszła sprawa w Słupsku, gdzie Biedroń
Mhm.
właśnie był prezydentem, że też molestowano dzieci.
Mhm.
I wiemy, że te środowiska związane z wiosną są za tym, żeby między innymi dzieci małe się masturbowały. Wiemy, że to L G B T, co chce się wprowadzać w Warszawie, prezydent Warszawy. Ludzie, tak deprawować dzieci, to rodzice są pierwszymi wychowawcami. Oni powinni dziecku mówić o płciowości, oni wiedzą, jak to robić.
Mhm.
A po co od razu wkraczać w życie dziecka, w niewinnego dziecka i deprawować je, czy tak mówić o płci kulturowej, o zmianie płci, co to znaczy?
Mhm. Mhm.
W Piśmie Świętym, w Księdze Rodzaju czytamy: na początku Pan Bóg stworzył mężczyznę i niewiastę.
Mhm.
Powiedział: bądźcie płodni, rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię.
A więc mężczyznę i niewiastę. To jest prawo Boże, jest zgodne z prawem naturalnym.
Mhm.
Doświadczenia wiemy. To walczy z naturą, natura zawsze odpłaci się tym samym. I jest tutaj w tym fragmencie Pisma Świętego również wymiar demograficzny. Zobaczmy, co stało się w zachodniej Europie. Boga wyrzucono poza margines życia, nie ma rozwoju demograficznego, zniszczono rodzinę, jest deprawacja dzieci, dlatego islam misjonuje zachodnią Europę.
Mhm. Mhm.
I teraz w Niemczech czy w Szwecji boją się wyjść wieczorami na ulicę, bo może im grozić pobicie, utrata życia.
Mhm. Mhm.
Dlatego mamy bronić rodziny, życia, Kościoła i nie możemy e, mówić, że jest zbiorowa odpowiedzialność. Powinno się teraz przebadać e, dziennikarzy,
Mhm.
polityków, e, nauczycieli, wychowawców, środowiska jakie?
Środowiska medialne, medialne.
Medialne, ile tam pedofilii.
Tam jest bardzo dużo zboczeń.
I teraz powinno.
Bardzo dużo podobno.
Kościół owszem też e, lustruje się i cały czas lustruje się Kościół, ale teraz trzeba inne środowiska.
Mhm.
I dobrze, że pan minister Ziobro chce, żeby wprowadzić kary do trzydziestu lat więzienia za, za pedofilię.
Mhm. Mhm.
Tyle. Trzeba chronić dzieci.
Mhm.
My jako Fundacja Obrony Życia niesiemy pomoc ofiarom przemocy, samotnym matkom. Feministki co oni robią, tego nie mają takich ośrodków, a dużo mówią.
Mhm.
I, i, i tutaj my się tym zajmujemy.
Mhm.
Również medialnie bronimy rodziny, bronimy życia, bronimy Kościoła.
Ksiądz profesor Oko wspominał o takich statystykach, do których on dotarł, że na tysiąc pedofilii około sześćdziesiąt, czterdzieści do sześćdziesięciu procent, czasami nawet do siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, bo to co zależy od środowisk, to są środowiska homo lub biseksualne.
Szkoda.
To jest jedna rzecz, czyli mamy sześćdziesiąt, załóżmy sześćdziesiąt procent średnio środowisk homoseksualnych.
Tak.
Czyli tak naprawdę pedofilia pojawia się tam, gdzie są homoseksualiści lub biseksualiści.
A promuje się homoseksualizm.
Właśnie.
I na Zachodzie, i tutaj u nas, jak y, powiedziałem, w Warszawie, L G B T y, i, i, i wiosna Biedronia.
Mhm. Mhm.
Nie jest to porażka. Ja dziwię się, że ludzie jeszcze w notowaniach tam jest, że on ma ileś tam procent, sześć czy ileś, że ludzie chcą gotowa, głosować na takich, którzy proponują takie zboczone ustawy.
Mhm. Natomiast mnie zastanowił atak e, telewizji Al Jazeera, która wiadomo, że jest na usługach e, e, politycznych e, Kataru, prawda? I ta telewizja w Wielkanoc naszą zaatakowała polski rząd i polską kulturę w sumie, nasze tradycje narodowe, w ten sposób, że wypełniała, jaka to Polska jest mało cywilizowana, mało otwarta, że u nas się nie pozwala na małżeństwa homoseksualne. Warto przypomnieć, że w Katarze za stosunek homoseksualny, za to, że się kogoś przyłapie, jest kara albo więzienia, albo najczęściej jest to kara śmierci.
No tak jest. I, i w zachodniej Europie oduczą L G B T muzułmanie.
I teraz tele... tele... Mhm.
Dlatego, bo Polska jest katolicka, dlatego jeszcze są zasady moralne i chcą e, różne siły e, zła, diabła podjąć walkę z Kościołem.
Mhm. Mhm. Wie ksiądz, nie chciałbym być jakimś zwolennikiem spiskowej teorii dziejów, tak? Ale taktykę wojskową Sun Tzu, taki znany Chińczyk, prawda, generał, e, powiedział bardzo prosto, że najpierw zniszczcie w narodzie religię, a potem go pokonacie.
No przecież kardynał Wyszyński mówi, że, e, mówił, że e, jeżeli be, różne siły zła będą chcieli zniszczyć naród, to rozpoczną od Kościoła i, i to się realizuje, no i koniec, i tyle.
To samo, prawda? Tak, jeżeli będą chciały zniszczyć Polskę, tak, tak, tak.
Tak, to tyle mam do powiedzenia w tej sprawie.
Okej. Mm. No Państwo sobie sami wyciągniecie wnioski resztę, tak, żeby one są, są, są nie takie bardzo skomplikowane. Okej, to jeżeli chodzi o pedofilię, to tak krótko podsumowując, e, uważa ksiądz, że należy rozpatrywać każdy przypadek indywidualnie E, i mm, rozumiem, że e, należałoby tych, e, bez względu na to, czy to jest ksiądz, czy e, prawnik, czy polityk, czy dziennikarz, nie ma znaczenia, prawda?
Jasne. Dziennikarz.
E, Powinien, księża też powinni podlegać e, prawu cywilnemu w tym obszarze, tak?
No oczywiście podlegają, każdy z nas podlega.
Jak każdy obywatel. Jak każdy obywatel, okej.
Mandaty płacimy, wszystko tak.
Tak. Mhm. No dobrze, także to jest to. Kolejna rzecz to mm, ustawa cztery cztery siedem i zagrożenia, czy one są realne, czy nierealne.
No są realne, po co jest ta ustawa?
nierealne. Dekl- deklaracja ter- tak.
Drodzy Państwo, ostatnio mówi się dużo o tym, niektórzy próbują, tam pani ambasador Ameryki w Polsce mówi, o to nie ma za wielkiego znaczenia.
Mhm.
To po co jest? Po to jest, żeby zabierać mienie bezspadkowe. I jeszcze sądy w Ameryce mogą wydawać te werdykty. A więc uważam dobrze, że to trafiło do, do Sejmu, żeby parlamentarzyści zanegowali to, żeby nie wyrażali zgodę.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jak prezydent Duda będzie u, u, u prezydenta Trumpa, powinien powiedzieć, nie zgadzamy się na tę ustawę i koniec, i tyle.
Mhm.
Dlaczego my mamy zwracać? To nam powinni e, Niemcy wracać e, między innymi za zniszczenia, e, jakiego dokonali.
Mhm. Tak. Tak. Znaczy, ja się sporo czytałem na temat właśnie tej ustawy i sama deklaracja terezińska jest dosyć niejasna, dlatego że na początku było mówione, że ta deklaracja ze strony polskiej była podpisana przez pana Bartoszewskiego. Potem chodziły głosy, że pan Tusk to podpisał, że pan Sikorski. Teraz chodzą kolejne głosy, że prawdopodobnie nikt tam się nie podpisywał, wystarczała sama obecność. A potem skutki tej deklaracji zostały przeniesione do Stanów Zjednoczonych, prawda? I do tej ustawy cztery cztery siedem.
No nie, no jestem za tym, żeby zablokować to i tyle.
Mhm.
My musimy się szanować.
Mhm. Znaczy war...
Po prostu i tyle.
warto też podkreślić...
Polska jest wielkim krajem, e, mają, mającym wielki potencjał e, i tyle.
Tak. No warto też podkreślić, myślę, że pod tą ustawę przygotowania były po stronie tak zwanego poprzedniego rządu P O P S L, kiedy, kiedy delegacja z byłym prezydentem panem Komorowskim, pan Tusk, tak, jeździli to, negocjowali, załatwiali, obiecywali.
No tak, tak.
I po to, co jest też opisane w gazecie w Polsce kropka p l, na portalu, czy do rzeczy, tak, czy niewiarygodne info ostatnio czytałem, że miały temu służyć między innymi zaspokoić roszczeń prywatyzowanie lasów państwowych.
Prywatyzowanie lasów. Tak, no może.
I poprzedni rząd Platformy i P S L-u zorganizował tak to wszystko, to głosowanie w nocy, żeby to przegłosować. No tutaj nie, musimy pochwalić PiS, że zorganizowali się i kilkoma głosami,
No i teraz tylko czekamy na efekty, żeby, żeby powstała taka ustawa, żeby nie, nie, nie wyrazili na to zgody i trzeba dać sygnał do, do Stanów Zjednoczonych, że, że protestujemy wobec tego.
i kilkoma głosami to nie przeszło. Tak. Acz... Mhm. Aczko, aczkolwiek e, chyba przedwczoraj e, czytałem wpis e, pani Mosbacher, pani ambasador e, U S A na Twitterze, że ona wyjaśniając to twierdzi, że nie ma żadnego zagrożenia i nikt nikomu nic nie będzie zabierał.
No ale nie, no to po co?
Wyjaśnienia takie były, tak?
Jasne, wiemy, wiemy, że to może szkodzić Polsce bezwzględnie i tyle.
Mhm, mhm. Czyli powinna być w Polsce ustawa, która zabezpiecza przed mieniem, przed przejmowaniem mienia bezspadkowego.
Tak jest, tak jest, jasne.
Okej. Okay. Jako instytucjonalny. Indywidualnie rozumiem, że jak ktoś ma, może dochodzić, prawda, jeżeli ma takie prawa.
No tak, oczywiście, tak.
Okej. Okay. To mamy jeszcze, o, bardzo ciekawy temat. Wspominał ksiądz, że chyba przymierza się, fundacja przymierza się do realizacji dosyć ciekawego projektu filmowego. Co to jest?
No właśnie, więc jako, bo mamy dwie fundacje, jedna Obrony Życia, a druga Edukacja przez Media.
Mhm.
W ramach Fundacji Edukacja przez Media złożyliśmy wniosek do Państwowego Instytutu Sztuki Filmowej na tak zwany development, czyli na sfinansowanie scenariusza na film Odsieczy Wiedeńskiej.
Mhm. O odsieczy wiedeńskiej.
Odsieczy Wiedeńskiej, film fabularny.
Do czego o odsieczy wiedeńskiej?
No, wiemy, że to teraz jest e, to na czasie ten film, potrzeba zrobienia takiego filmu, bo ten włoski był marny, a wiemy, że dzięki temu Powiedzmy, papież Innocenty do, do hetmana Sobieskiego mówi: synu, ratuj Europę i chrześcijaństwo, bo islam chciał wyciąć pięć chrześcijan, a dzisiaj widzimy, jakie zagrożenia są ze strony islamu.
Mhm. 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 No.
No więc mm, złożyliśmy wniosek, e, między innymi treatment został bardzo dobrze zrobiony e, przez scenarzystkę. Mamy świetnego e, reżysera, który, mm, pana Kośmickiego, który między innymi był asystentem u Hoffmana, zna się na, na scenach batalistycznych e, i pani Śmieja jest koproducentem, czyli producentem wykonawczym. A byliśmy przesłuchiwani przez Instytut Sztuki Filmowej, nie przeczytali wniosku by, i byłem tak potraktowany, że miałem ochotę ściągnąć koloratkę i wyjść. Powiedzieli, że będziecie przed parafiami zbierać pieniądze, a ja powiedziałem, że między innymi Polonia amerykańska, kanadyjska, szwedzka są, chcą zaangażować się z finansami w to.
Mhm.
Poza tym w tym, tej odpowiedzi napisali, że, że fundacja nie ma doświadczeń i, i pan Kośmicki, że nie ma doświadczeń, a jest to świetny reżyser. I poza tym napisali, że my nie mamy doświadczeń, a pani Śmieja jest w jednej grupie oceniającej w Instytucie Sztuki Filmowej, a więc nie przeczytali tego. Dlatego chcemy odwołać się do dyrektora Państwowego Instytutu Sztuki Filmowej i chcemy prosić o to, żeby, żeby nam dali środki na, na stworzenie dobrego scenariusza i równocześnie na zrobienie rozeznania, gdzie byśmy mogli realizować film, prawdopodobnie gdzieś tam w Polsce, no i też na Kahlenbergu, bo wiemy, że tam to odbywało się, to, to ochrona chrześcijaństwa przez islamem, walka.
Mhm. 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 Czy, czy film będzie realizowany w języku polskim czy angielskim?
Planujemy w języku angielskim, bo chcemy, żeby aktorem był albo Mel Gibson, albo ktoś z tego kina hollywoodzkiego. Natomiast na Jasnej Górze e, oczywiście nuncjusz odprawiał mszę świętą, a więc będzie po, po łacinie. Rodzina królewska przyjmuje komunię świętą i po polsku będzie zaśpiewana Boga Rodzica.
O, no Bogarodzicy ciężko inaczej zaśpiewać.
E, dlatego, no tak, dlatego apelujemy o, o to, żeby wpłacać środki na, na ten piękny film. Mm, oczywiście podamy konto, e, wyodrębnimy to konto, e, żebyśmy mogli zrealizować, bo, bo no, koszt będzie bardzo wysoki.
Mhm. Mhm. Znaczy ja s-, pamiętam, Niemcy próbowali zrobić jakiś mm, film o odsieczy wiedeńskiej i się okazało, według tej prawdy historycznej, w cudzysłowie niemieckiej, że tam w zasadzie nie było Polaków.
No nie, no tutaj
Oni są znani z ich prawdy historycznej.
Oczywiście chcemy, żeby ktoś z tego kina amerykańskiego, jeżeli uda się Mela Gibsona namówić, no to film, film sprzeda się w całym świecie.
Mhm. Czyli musimy walczyć o naszą prawdę historyczną.
O naszą prawdę historyczną oczywiście.
Mhm. Co ksiądz sądzi na temat, trochę wyci- ucichło to, tak? Ale to też jest związane z wychowaniem dzieci, z dziećmi, z młodzieżą. W zasadzie już niektórzy są dorośli, pracują, dorabiają sobie. Mam na myśli strajk nauczycieli, matury i...
No nie, no to, to kompromitacja, e, dlatego, bo wiemy, że, że komunista, Broniarz e, od tylu lat był w tym, no e, i, i, i tylko celowo zrobili przed wyborami, żeby, żeby młodzież nie mogła, to, to był strajk polityczny, żeby młodzież nie mogła zdawać egzaminów, e, również maturalnych, i dobrze, że, że udało się to wszystko zorganizować.
Mhm. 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 Mhm.
Także była to porażka pana Broniarza i, i, i tego Związku Nauczycielstwa Polskiego.
No,
Uważam, że powinni kogo innego wybrać, jakiegoś sensownego człowieka, któremu zależy na wychowaniu.
mhm. No i,
No i tyle.
no i we współpracy z całą Koalicją Obywatelską oczywiście.
Oczywiście, że tak.
No. Okej, bardzo dziękuję księdzu za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy uprzejmie.
Szczęść Boże.
Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.